Kochający Ojcze, wywyższam Twoje imię w chwale, bo cała chwała, cześć i uwielbienie należą tylko do Ciebie. Nie ma nikogo takiego jak Ty na całej ziemi. Twoja dobroć, Twoje miłosierdzie i Twoja miłość są nie do zmierzenia. Chcę się zatrzymać i uznać Twoją suwerenność i życzliwość w każdej dziedzinie mojego życia. Byłeś tak wierny, Panie. W każdej chwili czuwałeś nade mną, troszczyłeś się o mnie i zaspokajałeś moje potrzeby, nawet gdy tego nie rozpoznawałem. Twoje plany są zawsze doskonałe i ufam, że to, co obiecałeś swoim dzieciom, spełnisz, ponieważ Twoje słowo jest prawdziwe i niezmienne. Jesteś Bogiem, który dotrzymuje każdego przymierza i jesteś godzien całego mojego oddania i zaufania. Panie Jezu, wiem, że dopóki moje oczy są skierowane na Ciebie, mogę stać mocno bez względu na burze, które pojawią się na mojej drodze. Kiedy życie wydaje się przytłaczające, gdy wieją wiatry trudności, a fale niepewności rozbijają się o mnie. Jestem bezpieczny, ponieważ jesteś moją kotwicą z Tobą. W centrum mojego życia żadna burza nie może mną wstrząsnąć. Jestem pewien, że nawet jeśli woda wokół mnie się podniesie, nie utonę dla Ciebie. Trzymaj mnie ponad falami. Kiedy płoną płomienie próby, nie zostanę pochłonięty, ponieważ Twoja ochrona mnie otacza. Panie, jesteś moim bezpiecznym miejscem, moim schronieniem i moją siłą, dopóki skupiam się na Tobie. Mogę wznieść się ponad każde wyzwanie i znaleźć pokój w Twojej obecności. Dziś, Ojcze, staję przed Tobą i pokornie proszę, abyś zwrócił ku mnie swoje oblicze. Spójrz na mnie z łaską, Panie, i pozwól, aby Twój pokój wypełnił moje serce. Jestem głęboko wdzięczny za miłość, którą mi okazałeś. Miłość, która jest bezwarunkowa i stała. Pomimo wszystkich moich wad, wszystkich moich przeszłych błędów. Nazwałeś mnie swoim ukochanym. Przyjąłeś mnie. Nie dlatego, że jestem doskonały, ale dlatego, że jesteś pełen łaski. Nazywasz mnie przyjacielem, a ta prawda napełnia moje serce tak wielką radością. Nie ma znaczenia, co zrobiłem lub gdzie byłem. Kochasz mnie takiego, jakim jestem, ze wszystkimi moimi wadami i słabościami. W Twojej miłości, Panie, odnajduję swoją prawdziwą wartość i w Twojej miłości jestem całkowicie zaspokojony. Każde pragnienie w moim sercu, każde pragnienie, które mam, i spełnione w Tobie. Dziękuję Ci, Panie, za cudowne zapewnienie, że nigdy mnie nie opuścisz. Nigdy mnie nie opuścisz, nawet gdy czuję się samotny. Świat może mnie zawieść. Ludzie mogą mnie rozczarować, ale Ty, o Panie, jesteś zawsze wierny. Trzymam się Twojej obietnicy, że nigdy mnie nie opuścisz, ani nie odwrócisz się ode mnie. Wróg może próbować ukraść moją radość i osłabić mojego ducha, ale odmawiam dania mu tej mocy.
Oświadczam, że moja siła i radość pochodzą tylko od Ciebie i nic nie może mi tego odebrać. Nie pozwolę diabłu odwrócić mojej uwagi od miłości i łaski, które mam w Tobie. Moje serce pozostanie skupione na Tobie, Panie, ponieważ jesteś moim źródłem nadziei i zwycięstwa. Duchu Święty, proszę o Twoje przewodnictwo w każdej chwili. Pomóż mi pozostać skupionym i świadomym sposobów, w jakie wróg próbuje mnie oszukać. Utrzymuj moje serce wrażliwym na Twój głos, abym nie został zwiedziony przez rozproszenia i pokusy tego świata. Przekonaj moje serce, Panie, aby pozostało czujne i czujne, abym mógł chodzić w prawdzie. I nie daj się zwieść niczemu, co odciąga mnie od Ciebie. Dziękuję Ci za to, że wszystko działa razem dla mojego dobra, nawet gdy tego nie rozumiem. Twoje plany są wyższe niż moje i ufam, że wszystko w moim życiu jest częścią Twojej doskonałej woli. Dla tych, którzy Cię kochają, wszystko działa razem dla dobra i odpoczywam w tej obietnicy. Wiedząc, że zawsze masz kontrolę, Panie, gdy dziś staję w obliczu nieznanego, zwracam się do Ciebie po wskazówki. Jest tak wiele rzeczy, których nie rozumiem, tak wiele obszarów w moim życiu, w których czuję się niepewnie, ale wybieram zaufanie Tobie. Proszę, aby Twój Duch Święty przemówił do mnie wyraźnie i objawił Twoją wolę dla mojego życia. Prowadź mnie, Ojcze, w sposób, który prowadzi do prawości i prawdy. Pokaż mi ścieżkę, która jest zgodna z Twoim celem dla mnie. Nie chcę chodzić w zamieszaniu, ani podejmować decyzji w oparciu o moje ograniczone zrozumienie. Potrzebuję Twojej mądrości, Panie. Potrzebuję Ducha Świętego, aby pokierował moimi krokami, abym mógł chodzić w pełni celu, który dla mnie zaplanowałeś. Prowadź mnie, Ojcze, abym mógł Cię uwielbiać we wszystkim, co robię. Ojcze, nawet gdy się potykam, gdy się boję lub gdy niepewność przyszłości ciąży mi na sercu, proszę o Twoje przebaczenie. Przebacz mi chwilę, gdy wątpię, chwilę, gdy moja wiara się chwieje i chwilę, gdy próbuję radzić sobie sam. Wzmocnij moją wiarę, Panie, abym mógł całkowicie zaufać Tobie, wiedząc, że Ty masz kontrolę. Pomóż mi oddać moje zmartwienia, moje lęki i moje obawy w Twoje ręce. Wiem, że nie mogę kontrolować wszystkiego, ale Ty, Panie, jesteś suwerenny nad wszystkim. Daj mi łaskę, abym oddał każdy ciężar Tobie i zaufał, że Ty się mną zaopiekujesz. Okryj mnie swoją drogocenną krwią, Panie Jezu. Błagam o moc Twojej krwi nad moim życiem, wiedząc, że nadal ma ona moc dzisiaj, tak jak miała na krzyżu. Chroń mnie przed każdym atakiem wroga, chroń mnie przed jego intrygami i ukryj mnie w swojej obecności.
Oświadczam, że tylko Ty, Jezu, masz tron mojego serca. Nic innego nie zajmie Twojego miejsca. Zawsze będziesz pierwszy w moim życiu i będę żył, aby czcić i służyć tylko Tobie. Duchu Święty, pomóż mi strzec mojego serca przed wszelkimi bożkami, które mogą próbować zająć miejsce Boga w moim życiu. Nie pozwól, aby rozpraszały mnie rzeczy, które nie mają znaczenia, rzeczy, które próbują ukraść mi uwagę od Ciebie. Pomóż mi zachować właściwe priorytety, zawsze stawiając Pana na pierwszym miejscu we wszystkim, co robię. Niech moje serce będzie nastawione na służenie Tobie i kochanie Ciebie ponad wszystko. Usuń z mojego życia wszystko, co próbuje stać się ważniejsze od Ciebie, Panie. Dziękuję Ci, Ojcze, że jestem ustanowiony, namaszczony i zapieczętowany przez Ducha Świętego. Twoje słowo mówi mi w liście do Kolosan, że zostałem uczyniony doskonałym w Chrystusie, który jest głową nad wszelką władzą i autorytetem. Oświadczam, że w Jezusie jestem cały, niczego mi nie brakuje, ponieważ uczynił mnie doskonałym. Stoję mocno w świadomości, że mój Zbawiciel panuje nad wszystkim i przez Niego zwyciężam. Panie, dzięki ofierze, którą złożyłeś na krzyżu, jestem teraz oddzielony jako dziecko Boga. Zapłaciłeś za mnie najwyższą cenę, swoją drogocenną krwią. Cenę, która jest o wiele większa niż wszystko, co ten świat może zaoferować. Zostałem odkupiony, nie srebrem ani złotem, ale krwią nieskazitelnego baranka Bożego. Twoje słowo przypomina mi w pierwszym liście do Koryntian, 6 wersetów 19 i 20, że moje ciało jest świątynią Ducha Świętego i nie należę do siebie, ponieważ zostałem kupiony za cenę. Dziękuję Ci, Panie, za tę niewiarygodną prawdę. Poddaję się całkowicie Tobie, pozwalając Duchowi Świętemu żyć we mnie i mnie prowadzić. Dziękuję Ci, Panie, za wysłuchanie mojej modlitwy. Składam ją w potężnym imieniu Jezusa, mojego Zbawiciela. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, wpisz Amen. Modlę się, aby wszystkie błogosławieństwa w tej modlitwie były teraz na Tobie w imię Jezusa. Niech łaska i pokój naszego Pana Jezusa Chrystusa będą z Tobą zawsze. Cóż, to wszystko na dziś. Dotarliśmy do końca tego filmu i nie zapomnij, że jesteś kluczową częścią tego kanału. Możesz podzielić się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. Jeśli nie jesteś pewien, co skomentować, po prostu wpisz 100. Ponadto, jeśli jesteś nowy i jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć ikonę dzwonka, aby nie przegapić żadnych przydatnych, pouczających codziennych filmów. Dziękuję za oglądanie.